Ja! Co się stało? Co mnie tak budzi? Mój budzik? Ach, dzisiaj nie ma szkoły, dzisiaj musimy się pakować. O mój Boże, no tak. Ach, to tylko budzik. Ach, po co mnie budzik? Dobra, paszport mam. Ach, dobra, spakuję się. Najpierw się umyję. Ech. A potem obudzę moją bestię. Albo dzisiaj wyjeżdżamy. Chyba pan się pomylił, nie wiem, sprawdzę w planie. Ale jeśli dzisiaj, to muszę się serio bardzo śpieszyć. Ale dziecko płacze jakieś. Dobra, nieważne. Dobra, taka szybka kąpiel to była. Zjem jakieś śniadanie, dobra, nie, nie ma czasu. Serio, jestem bardzo. Chcę szybko już wyjechać, jeśli to dzisiaj. Piżamę sobie upiorę, żebym miała czyste ubrania na wyjazd. Chcę wziąć to, mój kocyk też upiorę. Moje wszystkie maseczki i wszystko takie. A maseczek to nie da się. Znaczy, można byłabym uprać je, ale by się zepsuły. Więc nie. Kolejny mój szlafrok, a to jest jej. Mam jakąś kurtkę, kiedy będzie zimno. Jakiś dres, nie, tego nie biorę. Ten jest brzydki. Po prostu brzydki, brzydki, brzydki. Nie wiem, po co mama mi go kupiła, ale po prostu powiedziała, że muszę go nosić. Ach. Kostium kąpielowy, jeśli będziemy gdzieś jechać dalej. To też opaski nie będę, to i to. A prawie wszystkie ubrania. No i jeszcze opaskę, ale tego nie będę prała. A jeszcze upiorę jej wszystkie ubrania. Prócz mundurka. Ach. Jaką ja jestem dobrą przyjaciółką dla niej. Dobra, po prostu myję zęby. Nie ma się w co ubrać. Świetnie. Szybko się skończyło to pranie. Ubiorę się w coś. Okej, to. Ręcznik też wezmę. Ach. To jest jej. Wstawaj! Co? Uprałam ci wszystkie ubrania prócz mundurka i twojej piżamy, bo już w niej jesteś. No i opasek, no ale tego się nie pierze. Dzięki. Nie myję się. Dobra.
Spakuję się też. Okej. O, mundurku nie potrzebuję. No na wszelki wypadek wezmę. Ale tylko na wszelki. Jakieś oksy fajne, jakąś czapę fajną sobie zrobię. Świeczki nie potrzebuję, zgaszę to. To będzie jako taka ozdoba. Założę to oks w sumie. Opaskę włożę tutaj. Dobra. To dam tutaj, a to, żeby się już nie zmarnowało, też dam sobie na głowę. Ech. Muszę to wszystko zmieścić tu. A mój telefon jeszcze? Ja nie mam telefonu. Ach, wiem, smutne. Mleko, żeby się nie przyterminowało, maseczki, opaskę, aparat, żebym mogła robić zdjęcie czemuś. Jakieś książki, wiele książek, bo ja lubię czytać. Śniadaniówki mi nie jest potrzebna, chyba. Dobra, wezmę na wszelki. A za dużo książek też wzięłam. O mózgu taka najważniejsza i o tym. No i jeszcze o korporacjach, żebym mogła zrobić niezłą, fajną firmę. A jakąś małą książeczkę i takie coś to o potworach to jest fajne. O co ja robię? Ach, nie, nie zmieści mi się to. Ach, czego ja się spodziewałam? No nie wiem. Ducha? A co? Nieważne. Dobra, zmieści mi się to tu. A do plecaka włożę. Teraz umyję zęby na szybko. Dobra, bardzo szybko umyłam te zęby. W ogóle pasta, gdzie jest moja pasta? Dobra, nieważne. Masz może dwie pasty? Och, nie wiem. Dobra, wezmę to.
Dobra, chyba to tyle. O, tu. No i tu jest. Ale co? Ja biorę misię, bo to jest moje. Dam ci śpiwory, no bo będziemy pod namiotami. Przez parę nocy, potem przez parę nocy to... A skąd ty to wiesz? No bo czytałam plan i słuchałam pana. Ja też słuchałam pana. A on trochę tak nie powiedział tego prawdziwie. Masz jakieś pudło na to? Nie, ale mogę to włożyć tu. Ta zielona go brzydszą to będzie twoja, bo jej tak już ci to dałam, więc w ogóle... Co ten kot tu robi? Dobra, po prostu go... Idź sobie, kot. Mam jeszcze dwa namioty dla nas. Wow, dzięki. Ja zaklepuję różowe, ty możesz mieć zielone. Włóżmy to tutaj. Nie wiem, czy będziemy miał miejsce. Ja też nie wiem. Chyba nie. Poczekaj, mam pomysł. Zębów nie myjesz? Nie. Zwariowałaś? Soczewki zdjęłam, założyłam, ale ty nawet tego nie włączyłaś. Dobra, po prostu to zrobiłam, żebyś dała mi spokój. Już nie ma miejsca tutaj, więc dam ręcznik tu. Aha, okej. No i mogę od razu wyjeżdżać teraz. Tak, da się, no dobra. Ja też tak też szczerze może mogę już wyjeżdżać. Co ty tu Ja już się obudziłam. Ale czemu w mundurku, czemu się nie pakujesz? A to jest jego walizka. Ty serio nie masz żadnej walizki? Spakuję się tutaj. Ubiorę się w coś innego w ogóle. Czemu wybaczycie, mój Boże. Pluszaczek. Nie, go tak nie zostawię. Piłka pewnie tam jakaś będzie, mam nadzieję przynajmniej. A tamtego obudźcie, żeby się też spakował. Oj, mój ulubiony kubek. O, to jest znowu moja walizka. Znaczy nie moja walizka. Nie ma miejsca, już trudno.
Wstawaj, śpiechu. Co? Spakuj się. A. To jeszcze spakuję takie najbardziej niepotrzebne rzeczy, ale jednak potrzebne. Laptopa to nie spakuję, będę trzymać w ręce, no ale ach. Już dobra, przebiorę się w to. Dzisiaj będzie to najgorsze ubranie ever. Założę jakąś czapkę. Założę to. Dobra, założę to już. Tu włożę. Uff. O, ja nie mam miejsca. Uff. Ja też jestem gotowy do wyjazdu. A co, dziś wyjeżdżamy? Sprawdziłam i tak, jednak dziś. Ten facet się mylił? No. Jednak tak. Jeśli się nie pomyliłam. Bo, dobra. To chodźmy już, może serio już tu tam są. Okej. Wezmę jakieś jedzenie, śniadanie. Czemu ja w ogóle noszę tą moją walizkę? To wolisz laptopa? Nie ma miejsca, sorry. Ech. No dobrze, to do zbiórki idźcie, bo przepraszam, pomyliłem się, ale to dzisiaj już jedziemy. Nauczycielki prawdopodobnie mogą się trochę spóźnić. Ach, już wezmę mu tą walizkę. Dzięki, nie ma za co. Dobrze, no to poczekajmy tylko na dyrektorkę i jej koleżankę oraz parę nauczycieli. Bo nie wszyscy jadą. Tylko ta trójka, ale beze mnie jadą. Okej, dzieciaki. No dobrze. No to chodźcie już do samolotu. Każdy ma swój paszport. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. No oczywiście, oczywiście. Tak. Blah, oczywiście. No to dobrze, no to jedziemy.
Uff. No dobrze. Zapomnieliśmy jeszcze powiedzieć, że niektórzy będą mieszkać w apartamentach, niektórzy w tych namiotach, a jeszcze inni w hotelu, a jeszcze inni w innym hotelu, na innym miejscu, wiecie. Tak, tak, tak. Wow, co ty robisz? Czy ty właśnie wyrzuciłaś jej śpiwór do kosza? Uch, przepraszam. Uch, och, nie ty jak będzie, już oddam jej swój. Masz, co za problem. Tylko żebyś tego jeszcze nie wrzuciła do kosza. Ugh. Uch. Dobrze, kupiłam już wam, dzieciaki, bilety. To jest dla was trzech, to jest dla was pięciu, dla was ośmiu. I potem dla was dziewięciu. Dobrze, to ja w sumie wszystkie już pokażę. To ty pierwszy masz ten. Aha. Okej, wszyscy trzymają różne jakieś... Nie przymierzaj moich okularów. Dobrze, no to... Ugh. Proszę pana, niech pan nie wyjmuje moich rzeczy. Przepraszam, jejku. To bilety za wszystkich, no i tutaj pieniądze są za wszystkich. Dobrze, pokazać mi te wszystkie dzieciaki. Dobrze, wszystko się zgadza, niech państwo to dają do tamtego, jeśli usłyszycie wasze imię i waszej klasy. Sprawdzanie niepotrzebne dla takich osób. Mhm. Znaczy jakieś mniejsza kontrola. Och, pani się nie sprawdziła. Och, majtku. Och, idę, idę, idę. Paszport mamy, ale... Ech. Kontrola. O, pamiętasz, kiedy byliśmy na tym samym chyba lotnisku nawet? No tak, no bo tu jechaliśmy właśnie, to jest najbliższe lotnisko. No tak. Kontrola. Łech. Dobrze, to mała tylko kontrola tam.
Ech. Nie ma serio miejsc siedzących. Uff. Postójcie, byli pierwsi. Ech. Mało kontrola tam jest. Ta. Co połowę siebie zrobiłeś. Ty. Dobrze. Numerki 8, 9, 10, 11. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. A paszporty? O mój Boże. Pani nasze dają ci bilet, jejku, nie narzekaj. Proszę, ja mam paszport, proszę, do widzenia, dziękuję. O, tak. Ups. Ups. Co ty robisz? Szukam mojego paszportu. Ach, uff, okej. To było trudne. Uff. A, excuse. Duh. Mój paszport. Dobrze, wszystko jest legitne. Nie siedź na mnie, kobieto. Przesuńcie się. Czemu? Ugh. Wszystko jest legitne, to ja wyrzucę do kosza. Niepotrzebne wam to będzie potem. Ech. Mamy paszporty. No to proszę ze mną. Ja sprawdzę, czy na pewno to wszystko legitne jest. Jeśli już nie chce wam się wyjmować paszportu. Dobrze. Wszystko legit, idźcie sobie. A co ze mną? Siedźcie przy mnie, po to wam zrobiłam miejsce. Och, miejsce, miejsce sporo. Przepraszam, proszę pana. Co to jest za jakaś dziwna dziewczyna? W ogóle. Ups. Trochę się wkopałam. O, dzięki.
Startujemy. Kolejny autopilot. Wszystko włączamy, przekrętła przekręcamy i zium!